Dobra. Tylko co ja miałem gadać? Poczekaj. <laughs> Coronavirus. Fajny początek, nie? Dobra, teraz taki trochę może przypałowy odcinek. To nie do końca był clickbait, to co zobaczyliście w miniaturce, w thumbnailu. Do dzisiejszego odcinka zakupiłem koronawirusa. Zaimportowałem do Polski koronawirusa z USA. Temat jest o tyle ważny, bo w jakiś sposób on definiuje nasze czasy. Jest takim precedensem w historii, że na taką skalę jeszcze nie było takiej ogólnoświatowej semi-izolacji, autoizolacji, kwarantanny. Sami dobrze wiecie, jak bardzo nasze życie się pozmieniało. To, że w zasadzie art unboxing wystartował, też jest niejako wynikową tego, ponieważ w sytuacji tej izolacji przecież rozpoczęła się moja wystawa z łaźnią, to działanie nabrało trochę innego sensu. To, że kupiłem koronawirusa, to nie jest właśnie jakaś ściema, zaraz zobaczycie, co zakupiłem. <laughs> Ta paczka przyszła do mnie ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj tak znakomicie została wypełniona deklaracja celna. Cło, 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 cło. To jest jedna z nielicznych przesyłek, które przyszły do mnie zza oceanu i nie była rozdarta i zamknięta ponownie przez Izbę Celną, a dodatkowo nie zostały mi dowalone żadne koszta. Wielkie propsy, naprawdę profesjonalna wysyłka i profesjonalna dokumentacja. To się, uwierzcie mi, że rzadko zdarza. Przesyłka jest lekka, samo pudełko posiada certyfikat, jeżeli chodzi o jakość kartonu, w związku z tym wypas. Jest dość ścisła, na pewno jest czymś wypełniona. Tutaj nie było żadnej szansy, żeby to, co znajduje się w środku, uległo jakiejś degradacji bądź zniszczeniu. Już się uśmiecham, bo to, co wypełnia tą przesyłkę, to są kawałki komiksów z Garfieldem. Jeszcze tak eleganckiego wypełnienia przesyłki przyznam szczerze, że nie widziałem. Nie ma tu tylko tony folii, <laughs> tylko jest to wypełnienie makulaturą, która jest w tym przypadku tak śmiesznie związana z popkulturą. O, zobaczcie, że tu jest kot Garfield. Pewnie zachowam sobie to w charakterze jakiejś pamiątki. Naprawdę tego się nie spodziewałem. Ja lubię takie bonusiki. Dobrze widzicie już, że to są plecki czegoś, co jest w stylu zabawki. Ja tu jeszcze zobaczę. Zaczniemy od tego. Co to jest? Ponowna sytuacja, w której mamy do czynienia z artystą bootlegowym, wykonującym tak zwane customy, czyli zabawki artystyczne. To, co mam tutaj w rękach, to koronawirus. Death by Toys jest artystą, który wykonuje głównie bootlegi, customy z obszaru horroru. On robi prace, które zawsze mają taki morbidowy klimat, są takie trochę makabryczne, czasami straszne. To jest taka nisza, w której on tą swoją twórczość realizuje. Koronawirus, figurka akcyjna, czyli sytuacja, w której artysta w Klasyczne plecki produktu zapakował kulki, które mają być taką symboliczną reprezentacją tego, jak koronawirus wygląda. Te obrazy widzieliśmy setki razy w każdym przekazie medialnym. Jeżeli zwrócicie uwagę na samą tą reprezentację koronawirusa w postaci tych trzech kulek, no jest to moim zdaniem akurat w tym momencie jak najbardziej taki ironiczny gest artysty. De facto same te elementy też nie są czymś, co artysta ten wykonał.
Ready-made.
Bo jeżeli macie w rodzinie małe dzieci, to mogliście spotkać takie elementy jako gotowe rzeczy do zabawy, bądź z takich sklepów z akcesoriami do rękodzieła, rzemiosła, artykułami plastycznymi. Można było to kupować, nie wiem, żeby przyklejać do jakichś prac. Te elementy zostały zapakowane w blisterek i przyłączone do opakowania, które ten artysta zaprojektował. Może w tym przypadku możemy nawet mówić, że to jest bardziej sam greps, sam dowcip. Samo to, że artysta wpadł na taki pomysł, na taki koncept.
Conceptual art.
Death by Toys na przykład zrealizował też takie działania, w których zapakował samo powietrze i były też puste blisterki, czyli jest to taki typowy, cyniczny gest nawet w obrębie produkowania bootlegów. Można powiedzieć, że jest to takie metakrytyczne wobec samego kreowania bootlegów.
Meta-level.
Klasycznie, jak na większości bootlegów, pojawia się tutaj ten napis not a toy, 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 ponieważ oni wtedy nie muszą spełniać tych norm, którymi zabawki są obostrzone. Tutaj jeszcze jest bardzo fajny komentarz, just like the real thing, praktycznie jak prawdziwa rzecz. Ja mam nadzieję, że akurat to się nie zgadza. Jest to zabawka, dzieło sztuki, gadżet, reprezentacja koronawirusa jako figurki akcyjnej. Tutaj widzicie napis Coronavirus Action Figures. Figures, dlatego że w zestawie mamy aż 3 figurki, czyli aż 3, jak to się mówi? Egzemplarze? Nie, szczepy. Action figures, bo jak widzicie w zestawie mamy nie jeden, nie dwa, a aż 3 koronawirusy. Coronavirus non... A tego słowa to nie znam. Non-posable. A, okej. Coronavirus non-posable action figures. Non-posable to znaczy, że to jest figurka akcyjna, której nie jesteśmy w stanie przekładać, ruszać ją. Nie można ustawić w żadną inną pozę niż ta, w której jest ustawiona tutaj. No w tym przypadku trochę <laughs> można ustawić ją w pozę, bo ja mogę tym... I te moje koronawirusy w środku szaleją. Motto przewodnie tej zabawki, czyli Recreate the Classic Global Pandemic, czyli dzięki tej zabawce możemy jeszcze raz przeżyć globalną pandemię. Tutaj te plecki są całkowicie czyste, one są puste, nie ma na nich żadnego nadruku. Z tego nie jestem najbardziej zadowolony, bo ja zdecydowanie wolałem warianty, kiedy w tych bootlegach pojawiają się dodatkowe jakieś grafiki tu z tyłu, które stanowią jakiś taki smaczek. Sama grubość plecków tego przedmiotu, tego dzieła sztuki nie jest tak sztywna, jak może mogłoby to być w prawdziwej zabawce. To bardziej przypomina jakość jakiegoś takiego produktu zwykłego, aniżeli zabawek, które zwykle mają ten taki bardziej high-endowy, jakościowy karton. Do jakości druku tutaj nie mogę się przyczepiać, jest naprawdę fajna. Ta praca nie jest sygnowana, bo rzeczywiście ona nie jest sygnowana nigdzie tutaj. Natomiast dodatkowo do tej realizacji Otrzymaliśmy certyfikat autentyczności. I to jest bardzo fajna rzecz, bo dopiero w tym zestawie mamy poczucie, że mamy do czynienia z autentykiem, z oryginałem. Sam artysta funkcjonuje pod nazwą brandu Death by Toys. Death by Toys to jest jednoosobowy brand, jednoosobowy butik produkujący bootlegi. Ten artysta nie funkcjonuje pod własnym imieniem i nazwiskiem. Funkcjonuje on właśnie pod tym pseudonimem, pod nazwą tego brandu. Możemy zobaczyć, że tutaj na tym sygnowaniu widać, że ten podpis należy do Dana Polydorisa. Dan Polydoris. Tutaj jest jeszcze napisane, że ten dokument jest certyfikatem i potwierdza autentyczność, że ta praca pochodzi z kolekcji butiku Death by Toys. To jest zestaw, to jest koronawirus, który zakupiłem do art unboxingu. Ostatnią rzeczą, która była w przesyłce, jest też firmowa <laughs> nalepka, sticker, jako taki dodatek do paczki. Ta zabawka, dzieło sztuki zrobione przez Death by Toys, Coronavirus Action Figure, kosztowała mnie $35. Dodatkowo należało się $20 uiścić za przesyłkę. Do $20 chyba należy też dodać 2,99 tak zwanego handling fee. Jest to w sumie... Teraz powinno być tak jak z jakichś takich filmów jest taki mem, że te się pojawiają. Co daje łącznie $58 za tą realizację. Nie wiem, czy to są najlepiej wydane pieniądze w moim życiu. Jeżeli chodzi o jakość, to sama cena $35 wydaje mi się, że jest w miarę ok. Tutaj bolesna jedynie jest trochę cena, którą trzeba zapłacić za wysyłkę, prawie drugie tyle, ile kosztuje sama praca, ale wydaje mi się, że jest to szalenie ważna rzecz. Komentuję właśnie tą niezwykłą rzeczywistość, która zdeptała wyobraźnię, bo ja wcześniej sobie nie wyobrażałem takiego obrotu spraw. Osobiście wydaje mi się to takim wentylem bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o humor w dobie tego, co spotkało ludzkość w 2020 roku. W sytuacjach największego kryzysu bardziej rozwijają się, poza sprzedażą w tym przypadku maseczek, środków sanitarnych i gdzieniegdzie papieru toaletowego, to rozwijają się najbardziej memy. Memy pozwalały nam wielokrotnie przeżyć ten smutny i dziwny czas. W jakiś sposób właśnie też stanowiły taki wentyl bezpieczeństwa. Taką samą rolę uważam, że pełni dokładnie to dzieło sztuki. Poza tym to dzieło sztuki jest też jakimś takim zapisem naszych czasów. To jest poniekąd dokumentacja, sposób, który jest tutaj popartowy, postkonsumencki, artystyczny zapis tego, co przydarzyło się nam w dobie tej pandemii. Dlatego uważam, że jest to niezwykle istotny obiekt w mojej kolekcji, ponieważ dokumentuje on to, co było wydarzeniem absolutnie precedensowym w historii. Warto też wspomnieć, że te figurki to jest chyba trzecie wydanie albo nawet czwarta edycja, ponieważ za każdym razem zwyczajnie nie byłem w stanie zdążyć tego kupić. One się tak szybko wyprzedawały, Że dopiero na czwartą produkcję udało mi się załapać. Wcześniej nie byłem w stanie tego zrobić. Popyt na to dzieło sztuki też może pokazywać, że właśnie w społeczeństwie, na świecie istniała taka potrzeba, żeby w jakiś sposób, nie robiąc sobie jaj, bo tu nie chodzi o to, żeby wykpić jakąś tą sytuację, z jaką się mierzyliśmy. Nie chodzi o to, żeby w jakiś sposób zaśmiać się z pamięci ofiar, czy z tych osób, które straciły swoich najbliższych, ale chodzi o to właśnie, żeby dać upust pewnemu zjawisku, pewnej historii, która się nam przydarzyła w sposób typowy dla artysty, który właśnie tworzy te bootlegi. Wyjątkowo w tym odcinku w opisie na YouTubie możecie też znaleźć link do zbiórki na Siepomaga. Ta zbiórka nadal trwa, to jest ta sama zbiórka, która trwała od tych challenge'ów, które ostatnio hulały w internetach, które miały taki mglisty finał, a <laughs> nie zapominajmy o tym, że zbiórka nadal trwa i nadal można zrobić coś fajnego. Jeżeli możecie, to wpłacajcie tam pieniądze na walkę z COVID-em. Pomagajmy, zróbmy coś dobrego. Może przy okazji art unboxingu też jesteśmy w stanie coś takiego popełnić. Ja będę się bardzo cieszył i będę z was szalenie dumny, jeżeli wesprzecie tą akcję. Ja tą akcję też właśnie dzisiaj specjalnie z okazji publikacji tego odcinka będę wspierał. Dziękuję wam serdecznie, że byliście i w tym odcinku z nami. Kończąc odcinek o takiej tematyce, życzę wam zdrowia, trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć. O, jeszcze tu jesteście. No to teraz słuchajcie, taki bonus. Dzisiaj w payoffie będzie taka scena, którą zmontowałem dla was zamiast mojej ewentualnej szesnastki. No skoro to zachęca was do zbiórki, no to żeby nie było, że tak bez żadnego słowa. Ale to nie będzie typowa szesnastka. Cześć. I w razie czego tak, zdaję sobie sprawę, że to jest spóźnione o kilka dobrych miesięcy.